Chciałbym już móc powiedzieć, że to wiosna, ale niestety jeszcze nie. Mamy chwilowo podwyżkę temperatury i śnieg topnieje, dlatego wybraliśmy się na offroad. No i walczymy. Pojechaliśmy w cztery samochody, dwa Jimiki i dwa Samuraje. No i powiem wam, że jest naprawdę fajnie, bo w końcu się mogliśmy ruszyć z domu. Dawno nie byliśmy na offroadzie. Ale czy gdzieś dojedziemy, to oczywiście jak zwykle nie wiemy. Nasz Jimny dalej ma stare opony, które już nie mają bieżnika, ale jakoś sobie jeszcze radzi. No jak nie będzie gdzieś dużo śniegu, to myślę, że jest szansa, że dojedziemy na jakąś górkę. A jest fajnie, bo miejscami nie ma w ogóle śniegu tak jak tutaj, a miejscami są takie placki jak tam.
To jest fajna offroadowa pogoda, bo pada, jest zimno i nie ma generalnie co innego robić, więc offroad to jest idealne rozwiązanie.
Można albo siedzieć w domu i oglądać YouTube'a, na przykład taki kanał Lubię Moje Życie, tam fajne filmy są. Albo można siąść sobie do ciepłego auta i sobie po prostu z kolegami i koleżankami pojeździć. Widać, że Aaron mniej jeździ na niskim ciśnieniu, bo mniej więcej mamy z podobnego okresu opony, a on ma takie trzy czwarte bieżnika, ja mam takie pół. Ogólnie te opony były super, ale czas na coś innego. Warunki dzisiaj nie są najłatwiejsze, bo ten śnieg jest strasznie ciężki i mokry, ale nie ma mrozu i nie ma lodu pod spodem. Także jak się da przekopać przez ten śnieg, to już potem jest trakcja. Muszę trochę wyczyścić Jimmyka, żeby Ania coś widziała przez okno.
Dobra, idę tam chłopaków.
To się nazywa myjnia ręczna Antoni. <laughs> Dosłownie.
pięć złotych! pięć złotych!
Potem ci dam, nie mam drobnych.
Dobra. Idę chłopaków nagrać, zobaczymy, co się tam dzieje. Bo ja pojechałem górą, takim jakby objazdem, a oni tam walczą w kolejnach. To są jakby co moje ślady. Patryk Wiz dojechał najdalej. Jimmy jest tam, tam za drzewami, także jeszcze kawałek mu został. No, on ma M T ki takie w miarę świeże, to jakoś to idzie. No, to powodzenia. Życzę mu powodzenia, tu jest z metr głębokości.
No nie tam, tak, to no więcej jak kolana będzie.
Właśnie wpadłem butem do tej wody. Jest szansa, że on to przepcha. Teraz taka informacja do wszystkich, którzy będą pisać, jak mogliście tak zniszczyć przyrodę, zniszczyć ten śnieg. Wyobraźcie sobie, że pod tym śniegiem też jest ziemia. Tak jak teraz jest na tym śniegu. Także nic się nie zmieniło. I tutaj już była taka droga. Naprawdę. Aaron, śrubki ci tu brakuje. Aaron, czy ten pień będzie dzisiaj twoim przyjacielem?
Tak. Myślę, że tak.
Tylko on jest tak, kurde, w złą stronę pochylony. Musisz go dobrze zacisnąć.
Tak wiesz, co nie?
Spokojnie zobaczymy, co się stanie.
A kurwa już stałem ta kółka tak Wiesz, napierdalałem się, zejdziesz do butów dopiero
Zobaczymy, czy ta wyciągarka w ogóle działa.
Oj.
dopiero tego kurwa.
Zeskoczy. A może, może. Także wszyscy dostaniemy tym pniem i ziemią po twarzach. Patrz, idzie.
A ty ten, ty chcesz na opał ten pieniek, tak?
Nie, on stwierdził, że ten pień będzie jego przyjacielem i mu zaufa. Trochę ślizg się nie uśmiecha, ale myślę, że będzie spełniał swoją funkcję. O, było blisko. Ale pomogłem mu i pojechał. O nie! O nie!
Wow!
O nie! Trzeba było zamknąć to okno. Dobra, my przejechaliśmy. Teraz zobaczymy, jak se reszta poradzi. Teraz się jaramy, że Jimmy przejechał po czymś takim, no nie? Jak Mimiś będzie gotowy, to się będę ładował w coś takiego. To myślę, że taki podjazd Mimiś zrobi, no. Powinien. A takie to na tyle. Patrzcie, jak ja wyglądam. Oklapał ci auto.
Leżak na dachu!
Znowu?
No! <laughs> Nie no, nie ma tragedii, ale wyrwało.
Nie, bo wyrwany jest, no. Bo ja chcę kupić sobie oryginalny przedliftowy, pierwszy z halogenami.
Ale to masz polisa.
Po co ci te halogeny?
Kurde, no bo mam instalator.
Ale wiesz, że to są zaślepki, to się odkręca i tu dajesz halogen.
Nie, wycinasz.
Czy tam wycinasz, no ale jest miejsce.
No, a ja bym chciał oryginalny, taki ładny, pierwszy.
Ale ten jest najlepszy.
Też zamienię.
Patrz, naprawię ci go.
No.
No i dobra, można jechać. Teraz Patryk jedzie jako pierwszy. Ja mam ułatwione zadanie, bo on e, tworzy kolejne, przekopuje się przez śnieg, jak widać. A ja sobie jadę na trakcji, w ogóle bez dodawania gazu po jego śladach. Mamy pracownika. Robi dla nas robotę.
Fajne warunki.
Dziękuję, dobry chłopcze.
Kurwa, człowieku, no bogaty jesteś.
To na zachętę.
Nie, dla kobiety na lody.
O, dziękuję, dziękuję. Teraz jedziemy do takiej dziury, która jest na takiej drodze, która przechodzi przez pewną działkę. I pewien chłop, który ma działkę obok, e, tak samozwańczo nazwał się szeryfem tamtej działki <laughs> i jak ktoś przejeżdża tą drogą, to wszystkich goni. Ciekawe, czy dzisiaj jest w domu. Jak tak, to może go poznacie. A jak nie, no to po prostu przejedziemy sobie drogą i pojedziemy dalej. Patryka tam ściąga na drzewa. Spadł trochę z trawersu, zobaczymy, czy se poradzi. Tego nie widać, ale tu jest dosyć stromo. No, ciągnie go w drzewa. Ale udało się. Auto całe. Jakby co, to tutaj jest droga, a tu jest Patryk. A tu jest ta dziura.
Ale tutaj zostaniemy.
<laughs> Pewnie tak.
Ja się tam ostatnio ściągam do samej góry na wyciągacze. Ile liny, liny mi wystarczyło?
Ja kiedyś to objechałem tutaj tędy.
Tak?
No.
Ale tu nie podjedziemy.
Tutaj przejechałem i tam na drogę wjechałem. Tą wyżej. Tu czy tu? A nie chcesz tu? Niestety nasze auta to nie jest klasa Extreme i nie będziemy się ładować do tego bagna. Chociaż pewnie chcielibyście to zobaczyć. Ale to nie ma sensu i tak nie przejedziemy. Mimiś przejedzie. Ale to nie na tym wyjeździe. O, przegub ci stuka.
No, a ten tam miałeś mi sprawdzić.
No to jak na te warunki, to i tak to
Jak już tylko opona ci zrobi ślady, to już potem ma trakcję, ale najgorzej jest się przebić.
Ej, mam jakieś drzewo z tyłu?
Nie, jeszcze masz dwa metry luzu.
Bo on za chuja nie chce się...
No, Patryk zrobił ślady, to myślę, że jakoś przejedziemy. Chyba że tam jeszcze gdzieś spadnie. Jakby ktoś nie wiedział, to w tym Samurai jest jeden sześć z Witary i nie brakuje mu mocy. Do tego zwolniony reduktor cztery szesnaście. Fajnie se radzi. A widzę, że za pierwszym razem nie udało mu się podjechać.
Spróbuj jeszcze raz.
Nie podjadę.
Spróbuj jeszcze raz rozpędem, jak nie, to weźmiemy. Przymknij te drzwi.
No już są korzenie, powinno złapać.
Czekaj, stój! Jest wyślizgane, nie?
No ja jadę tu.
Nie uda ci się.
Ja nie mam wyjścia. I tak tu już nie cofnę.
Cofniesz, dawaj.
Jak już cofniesz, to już nie ruszy dopiero tam.
Bo zjadę na drzewo.
Będzie go przełamywać tam na tym.
Ale tu nie, to nie, nie uda ci się. Ty wpadniesz do tej dziury tam.
To będzie śmieszne.
Okej.
Oj, sorry.
Wow!
Uwaga.
A ja go chciałem łapać, zamiast spierdalać. <laughs>
Nie, nie, to lepiej spierdalać. Albo wiecie, co ja zrobię? Ja sobie zrobię takiego...
Więc jedziesz w dół, nie?
Tak.
<laughs> Je! Je! <laughs> O. Antoś.
Coś poszło nie tak.
To drzewo tu stało?
Właśnie wydawało mi się, że chyba teraz urosło. W tej chwili.
Wypuścić cię?
Nie, tak, dam sobie radę.
Ponagrywasz? Ja idę zgaszę mojego.
Ej, w prawo. No, widzę, widzę, spoko. Pracę czy starą?
Aj. Parak idzie. A.
O, i on wjedzie na raz.
Dwie blokady.
A nie, też został.
Idę go nagrać. Ej, ten silnik jest tak cichy, że nie słychać, że on idzie.
Mój też.
Co?
Mój też.
Cichy?
No.
Tutaj zawsze jest.
Przekopie się czy nie?
Ciężko to wygląda.
A co powinien zrobić? Jak myślisz?
Zapiąć blokadę?
Nie, otworzyć piwo.
Ja nie jeżdżę sam, to mam w dupie wyciągarkę.
No to tak.
Aaron się nie poddał, ale pojechał tędy. Tak i tak. No a tutaj już jest droga.
Aaron zabrał Kasię na wycieczkę po prostu.
Tak, pojechali zwiedzić las. Jimmy na odcince, jest dobrze. Dobra, idziemy, może dojedzie. Patryk miał przebijać teraz trasę, ale aktualnie leży trochę na boku. No, czy może jeszcze nie leży, ale już blisko. Spróbujemy się przebić tą kolejną lewymi kołami po lewej? Może się uda, nie?
No ale chcesz go ominąć?
No nie, no na razie niech tam walczy. Oj, został, ale przepcha.
Jesteśmy na wysokości mniej więcej sześciuset metrów nad poziomem morza. No i tutaj jest zdecydowanie tego śniegu jeszcze trochę, ale da się przez niego przebić. Nie ma tragedii. Myślę, że gdyby to zamarzło, no to by nie było szans, ale jest tak miękko, że się auta przebijają do twardego pod spodem i jakoś jedziemy. Już kończymy powoli naszą wycieczkę. Zjeżdżamy już powoli w stronę domu, ale jeszcze troszeczkę będziemy jechać. Już się ciemno robi, niewiele zaczyna być widać. Trzeba jechać coś zjeść. Jedzę. Jeszcze udało mi się raz zakopać. Patryk przejechał, ale ja już nie. Dobrze, że jest się do czego zapiąć. Dobra, idę mu pomóc. Tam widzę, że też coś stoją. To jest kolejna na metr.
Mi się wepchnął z GoPro w ogóle do nagrania. I ta Kasia za kierownicą. <laughs>
Jak widzicie, u nas śniegu jeszcze trochę jest, ale mam nadzieję, że już niedługo. Jedziemy na obiad. Co będziesz jeść? Zamówiłem ci zupę grzybową.
O, dziękuję.
A ja zamówiłem rosół. I chyba zjem kotleta. Jesteśmy w naszej ulubionej karczmie w Straconce.
Ale
I tutaj jest klimat, widać taki walentynkowy.
teraz wiesz, to tak jak ze świętami, do Dnia Kobiet będą wisieć serduszka walentynkowe.
Ale już choinek nie ma, to jest dobrze. Dziękuję.
Dziękuję.
Smacznego.
Smacznego. Smacznego.